Siemano, z tej strony PanGór i w tym odcinku będziemy grać sobie ganianego, ale to nie będzie taki zwykły ganiany, ponieważ będziemy grać go na mapie z Valoranta i zamiast zabijania wszystkich kosą będziemy robić to ze Scar dwadzieścia, no-scope'ami i w tym odcinku mają do wygrania takiego U S P Kora mózgowa, także myślę bardzo ładny skinek, a dla was do wygrania jest, już wam pokazuję. Taka A W P, wystarczy, że zostawicie subskrypcję oraz łapkę i napiszecie w komentarzu, jaką macie rangę w Valorancie, a jeżeli nie gracie, to napiszcie, że nie gracie w Valoranta i możecie też napisać dlaczego. Tej A W, ta A W P już była wylosowana, aczkolwiek nikt jej nie odebrał, także przeznaczam to na następne losowanie, a my przechodzimy do samego ganianego. No okej, dobra, myślę, że mogę zaczynać. Będzie troszkę głośno na odcinku. Co do Valoranta, mogę wam powiedzieć, że w Valorancie jestem jedną z pierwszych osób w Europie, która wydropiła w ogóle dostęp do Valoranta. E, było to w ogóle coś takiego, że w ogóle nie chciało mi się grać w tą grę. Bardziej znajomi napierali. No i sobie siedzimy w trójkę na TeamSpeaku. <laughs> Po pięciu minutach wydropiłem klucz z pierwszego dropa, także dosyć nieźle. Na początku myślałem, że to w ogóle jakoś inaczej wygląda dos-, otrzymanie tego dostępu, no ale jak widać otrzymałem. Kurde, nie mogę nikogo złapać. Ty, ja myślałem, że to będzie dużo prostsze, albo oni się gdzieś kampią, albo nie wiem jakim cudem. O, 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 dobra. Jest pierwsza osoba bez. Oczywiście, tak jak mówiłem, z no-scope'a, ile tu osób ucieka. Ja nawet nie celuję w inne miejsce. Cały czas w jeden punkt byłem wcelowany. No i właśnie tutaj bardzo fajna mapka, tylko troszkę tekstury tam były dziwne. I gdyby na tej mapie było tyle szczegółów jak w Valorancie, to naprawdę ta mapa <laughs> by była dużo lepsza. I w ogóle spójrzcie sobie na minimapkę, jak tutaj jest bardzo dużo szczegółów. W sensie e, kryjówek, zakamarków, nie wiem jak to się nazywa. W sumie mapkę podeślę do opisu, także w opisie będzie link do całej mapki, możecie sobie ją tam zasubskrybować. Okej, dobra, trochę się pogubił. Dobra. Udało się, ledwo, bo ledwo, ale udało się go złapać. No i gdzie się chowa trzydzieści osób? No nie mogę was znaleźć. Chłopaki. Siema. Jeden. O, jednym strzałem dwóch poleciało. Dobra. Okej, ile kroków? <laughs> Nieźle, nieźle. Tylko tutaj same ślady zostały. Początkowo mieliśmy tutaj chowanego zagrać i taki był plan od początku. No ale niestety tutaj jest za mało kampi, jednak doszliśmy do wniosku, że to będzie bez sensu. No i sobie początkowo miał być zwykły ganiany, ale pomyślałem, że tak średnio z kimś innym, nie mam kogo tak jakby, żeby nagrać z nim, więc sobie pomyślałem, że będę zabijać z no-scope'a. Początkowo miała być ta A W P, ale jednak pomyślałem, że to będzie Scar, bo z A W P to chyba nigdy bym tego nie zrobił. Dobra, gdzie oni się kampią? Kurde, pomimo tego, że wy mnie nie widzicie ani na minimapie, ani nie ma pikadła, to wy dobrze uciekacie ode mnie. O, dobra, słyszę.
O, ale głowy dostał Dezo. <laughs> Jeszcze noscope. O, o, o! Ty, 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 ty. Chodź tu. Kurde, jak ucieka. Nie, dobra. Ajej. O, dobra, znalazłem wszystkich. Wszyscy są na bombsite A. I dobra, jak to dobrze wykorzystam, to nikt nie wyjdzie stąd żywy. Jeden. I jeszcze paru tu tylko zostało. Okej, ja sobie od prawej strony pójdę. Aj, a jednak od lewej. Chociaż w sumie dobre info dałem. Bo z waszej strony to troszkę inaczej. Wiadomo, wasza to była lewa, moja to była prawa. Okej, ile osób? jedenaście osób mi zostało. Prawie top dziesięć. No, yy, pany G, pięć tysięcy. Żeby żaden cwaniaczek się nie znalazł. Może taka mała podpowiedź, gdzie wy jesteście?
Two thousand years later.
Dobra, już idę na B. Ja nie wiem, gdzie tutaj jest Stero nawet. Aha, wiem gdzie. Siema! O, ile osób? Jeden, dwóch, trzech. Ależ polecieli. Dobra, i tylko nic, tylko gonić ich teraz. O, ho, ho, ale prosta linia. W ogóle ktoś tam bardzo mądrze skręcił w bok. Nie wiem, kto to zrobił, ale to było bardzo... Aha, bo tu nie ma przejścia, to jednak nie było to mądre zagranie. Dobra, pięć osób zostało, także coraz bliżej wygranego. No i oczywiście jaki inny skin niż Scar dwadzieścia Grotto w StatTraku Factory New. No jakże inaczej. A jak coś zakaz kampienia, jeżeli ktoś będzie się kampił, to mówcie, to od razu ban. No nie. O, jest, jest, jest! Tylko... Dobra, już po tobie, Ison, no niestety, żegnasz się z giereczką. Ty również się żegnasz. I top trzy, kto został w top trzy? Kubikson, czyli znowu Kubikson, Cytrus i Ketiow. Okej. Chłopaki tutaj walczą o bardzo fajnego skinka. A co było w ogóle do wygrania? A, kora mózgowa. No tak, rzeczywiście. Starajcie się. Mam nadzieję, że nikt sobie nie podpowiada, bo to by było bez sensu. Gramy for fun oczywiście. No wcale reset. To dobra, restartujemy i gramy od początku, sorry. Jest jakaś komenda na speed?
Jest.
O! <laughs> To jeżeli... Czekaj, czekaj. A weź mnie tak razy półtora przyspiesz. O! Dobra, teraz troszkę szybciej chodzę. Także jak ich znajdę, to raczej mi nie uciekną, ale no właśnie, najpierw ich trzeba znaleźć. Ej, tak szczerze, osoby, które żyją, napiszcie, czy wy kampicie. <laughs> Nie? Nie kampią? Powiem wam, że bardzo dobrze grają. Nawet... O, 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 jest, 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 dobra. Kto to jest? Cytrus i... I... Kto przegrywa? I Kubikson. Także yy, Ketiow wygrywa skinka. Yy, Ketiow, gdzie jesteś? Chodź tutaj. Także taki U S P trafia do ciebie. A jeżeli wy chcecie wygrać A W P, która była na samym początku, wystarczy, że napiszecie swoją rangę z Valoranta i oczywiście zostawicie łapkę i subskrypcję. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Siema. Dobra, nic nie dostajesz jednak. Ha!